Siemaneczko, z tej strony oczywiście Kazumi i witam Was w odcinku informacyjnym, ponieważ mamy Next Up in Jorvik i dokładne opisy, co nas czeka w kolejnych aktualizacjach. W ostatnim filmie pokazałam Wam mapkę, w której już widzimy nowe konie holenderskie gorącokrwiste i trzy kolejne aktualizacje związane z głuchymi lasami. Zostawcie koniecznie łapencję w górę, subskrypcję i dzwoneczek. I zapraszam serdecznie do oglądania. Tak jeszcze Wam tylko wspomnę, że wiadomo, kiedy będzie śnieg na Jorviku. Także przechodzimy już do aktualizacji, które będą niebawem. Otóż 8 listopada holenderski koń gorącokrwisty zawita na Jorvik. Ten wierzchowiec będzie idealny, jeśli zechcesz pokazać, co potrafisz na arenie do ujeżdżenia. Rumak ten zna nie tylko piaw, ale także wydłużony kłus. Tych umaszczeń będzie aż 7. Koń będzie znajdować się w dworze Srebrnej Polany, a ich koszt będzie wynosił 950 Starcoins. I tak jak już większość z Was wie, 15 listopada będą odnowione głuche lasy. Co może się kryć wśród drzew? Mieszkańcy Jorviku są przerażeni, a Ty? Zapuść się w ten ogromny las i zobacz rozmaite biomy oraz zakamarki, w których można się ukryć. SSO wprowadziło różne zmiany, także będzie co zwiedzać. A 22 listopada las jest już gotowy, by zdradzić Ci swoje sekrety i pokazać magię. Udaj się do niego, by poznać Wynnę, nową druidkę, która Cię poprowadzi. Będziesz jej potrzebować nawet jeśli eksplorację tego miejsca masz już za sobą. Znajdź magię w lesie i połącz się z nią, by zebrać światło. Również w ten sam dzień, czyli 22 listopada, pojawi się bazar na Czarny Piątek, czyli będą kolejne przeceny. Pewnie będą przecenione jakieś konie. Tego jeszcze nie wiem, ale gdy takie info będzie, to oczywiście na moim kanale znajdziecie. Także pamiętajcie, zostawcie koniecznie dzwoneczek. No a 29 listopada na swojej ścieżce w głuchych lasach możesz odkryć jeszcze więcej. Zbierz światło, by odblokować profity i nagrody. Udało Ci się zobaczyć magiczne stworzenia? Może w tym tygodniu się do nich zbliżysz. Także też tutaj, no, z każdą aktualizacją będzie coraz więcej nowości w głuchych lasach. Będziemy mieć jakieś nowe zadanka. I tego 29 listopada wydaje mi się, że będzie do odblokowania taka ta ścieżka, o której Wam wspominałam właśnie w ostatnim filmie o głuchych lasach. I przykładowo tam będziemy tworzyć więź z tymi magicznymi końmi.
które będą tańsze i tak dalej, i tak dalej. Ale to Was odsyłam do tamtego poprzedniego filmu, link oczywiście w opisie. I ostatnia bardzo ważna informacja. SSO poinformowało, że według ich wczesnej prognozy pogody śnieg powróci na Jorvik w grudniu, czyli moi kochani, za miesiąc będzie znów śnieg na Jorviku. I to by było w sumie na tyle z takich oto informacji. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, na którą aktualizację najbardziej czekacie. Zostawcie przy tym łapęcję w górę, subskrypcję i dzwoneczek. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego!